Wychodząc na boisko, czuć chęć dzisiaj pokazania dobrego futbolu. Jeżeli
Ale my rozgrywamy się teraz. Go! Brawo! Wyżej! Wyżej! Po piłę! Dobra, przenieśmy grę trochę wyżej. Podejdź trochę bliżej, ej! Podejdź! Dawaj pająk do niego! Zareaguj! Świetnie! Dawaj Bartuś, dawaj Bartuś, przesuwaj do niego, dobrze, okej. Brawo, brawo, ej! Panie sędzio! Dawaj, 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 można! Środek, dawaj, można! Można!
i jedziemy. Panowie, taki mecz dla nas, dla klubu amatorskiego zdarza się bardzo, bardzo rzadko. Mamy znakomitą okazję, żeby pokazać klasę, pokazać, jak dobrze grają Dajtki w piłkę i dopóki jest 0-0 oczekuję walki, dawania z siebie 100%, bo ja bym chciał, żebyśmy dzisiaj pozostawili dobre wrażenie.
Dawaj!
Kto wygra mecz?
Prawie miesiąc rozegraliśmy już dwa spotkania ligowe, które w ogóle nie przebiegły po naszej myśli, nawet nie tyle.
Próbuję zebrać myśli, próbuję cokolwiek powiedzieć o dzisiejszym spotkaniu, bowiem no nie spodziewałem się, że cokolwiek jeszcze w tym miesiącu mnie zaskoczy po tym, co zagraliśmy w Szczytnie, po tym, co zagraliśmy przeciwko Gągławkom i że mieliśmy fajną okazję rywalizacji ze Stomilem. Ale dzisiejsze spotkanie z Wrzesiną udowodniło, że jest jeszcze coś w bingo na ten miesiąc, czego jeszcze nie było, czyli mecz, w którym zmierzyliśmy się z naprawdę dużą ilością decyzji krzywdzących w spotkaniu, w którym szczególnie w pierwszej połowie uważam, że byliśmy potraktowani niesprawiedliwie wobec wielu decyzji, między innymi czerwonej kartki, między innymi kilku wejść, braku interwencji sędziego. No ale takie jest życie, taka jest piłka. Nie wiem, co jeszcze tutaj mogę powiedzieć, no.
Daj pole, daj pole! Jedź, jedź, Paweł, jedź! Panie sędzio, widzi pan? Widzi pan? Widzi pan? Panie sędzio! Panie sędzio! Panie sędzio, widzi pan? Widzi pan? Widzi pan? Panie sędzio! Mario Nosy teraz zobacz! Jedź! Bierz rożnego, bierz, bierz! Rożny! Rożny! Biały dostał, no. Leży!